Dzisiaj mam przed sobą kolędę, której początek sięga XVII wieku, wesołą kolędę Przybieżeli do Betlejem pasterze. Autorstwo tej kolędy przypisuje się Janowi Żabczycowi, który umieścił ją w swoim zbiorze Symfonie Anielskie, zbiorze z 1630 roku. Jan Żabczyc jest postacią ciekawą i zastanawiamy się obecnie nad tym, na ile pieśni, które są umieszczone w jego zbiorku, są rzeczywiście jego autorstwa, czy może jest on raczej zbieraczem kolęd, pieśni, które były w tamtym czasie znane. Melodie tych kolęd są przykładem tak zwanych kontrafaktur. Było to rzeczą normalną w dzisiejszych czasach, również spotykamy się z takim zjawiskiem, kiedy do nowych tekstów wykorzystuje się znane już wcześniej melodie. Te melodie były prawdopodobnie charakteru świeckiego. Tekst tej kolędy odnajdujemy w śpiewniku Mioduszewskiego z 1853 roku, natomiast melodię tę, którą już znamy razem z tekstem, znamy ze śpiewnika księdza Jana Siedleckiego z 1878 roku.